Beniaminek tylko na papierze, jest tam wielu, wielu zawodników, którzy grają już nie pierwszy sezon w pierwszej lidze i zawsze, z tego co ich pamiętam, niewygodnie się na nich grało, potrafili pokazać charakter i tutaj od pierwszego seta naskoczyli na nas, pokazali, że będą chcieli grać jak równy z równym. Muszę przyznać, że dobrze realizowaliśmy założenia nasze w ataku. Patryk Szczurek bardzo dobrze potrafił rozprowadzać ten atak i myślę, że urozmaicone akcje były na tyle, że mogły się podobać wszystkim kibicom. Na pewno trzeba przyznać, że dobrze weszliśmy w tą ligę. Chodzi mi o to, że te osiem tygodni przygotowań jakby wydawało się idealnym okresem do tego, żeby wejść w sezon. Nie chciałbym tak daleko wybiegać. Myślę, że granie z meczu na mecz jest tutaj najlepszym rozwiązaniem, przygotowywanie się pod każdego przeciwnika indywidualnie. I na pewno to, że mamy tak szeroki skład, jest naszym bardzo dużym atutem, mimo że w dwóch pierwszych kolejkach graliśmy jedną siódemką, to na pewno Państwo będą mieli okazję jeszcze zobaczyć każdego z nas na boisku.